Oh, the habits of my heart, I can't say no. It's ripping me apart.
Cześć, z tej strony GamerX, a dzisiaj, a dzisiaj gramy sobie z moją ją siostrą, no właśnie, a w obby.
Z moją siostrą, okej? Z moją siostrą.
Takie obby.
Co wy z kimś rozmawiacie? To czemu tak gadacie?
Okej, o. No to jest jakieś gadanie.
Oczywiście to jest parkour, tak?
Tak, to jest parkour. I musimy przeskakiwać te...
Oczywiście to bądźmy dopiero widzowie, jestem dopiero wczoraj założyłam nowe konto na, na Roblox.
U, tu jest lawa. Musimy przeskakiwać te rzeczy. A, myślałem, że coś we mnie leci.
Nie pytaj się dlaczego, ale
Uff. Okej. Fat Junior only.
jakby to jestem mocno od Cypriana, ale nie mam pieniędzy na takie coś.
Fat Granny only. Nie wiem, po co tam mogą tylko te. Tam mogą tylko oni wchodzić.
Maja, Maja, tej
Co?
To chyba jest za jakieś robuxy pewnie.
koleżance wyślij, bo do mamy dzwoniła mama tej twojej koleżanki.
Ja nie mam robuxów. Okej.
Te lekcje wyślij tej koleżance.
Ketchup się leje.
Wysłałam jej.
Wysłałaś jej już?
Um, mogę
Tak.
Aha, na pewno?
zjechać? Tak, mogę zjechać!
Tak, na pewno. No, pamiętam, że jej
A!
Ja mam sto
wysłałam.
Co się dzieje?
burgerki.
Ja już w tą grę grałem, więc wiem, że właśnie spadniemy.
Jakby co jest, jakby co, to, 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 przepraszam za błędy w czytaniu, ale po prostu, ym, wiecie, po prostu czytać, czy, no czytać, czytać nie uczyłam się w szkole, nie pytajcie.
Ja w tą grę grałem. Chyba widać po, po tym, że w nią grałem po rogu, bo tam już mam burgery zebrane, bo tu się zbiera takie burgery.
W podstawówce się nie uczyłam czytać. Nic się nie uczyłam czytać, czytać, a więc przepraszam za błędy w czytaniu, tylko się uczę jeszcze w roczniczek.
Okej. Więc... O, dwie minuty już to dopiero przechodzimy, widzowie. Ale super. Chyba pobiję swój rekord, bo wcześniej to dwadzieścia ileś tam minut to przechodziłam.
Ufolec? Hej, to ufolec. Mój ufo.
Mogę nieraz zginąć, bo ja wsadem się uczę grać na Roblox.
Ufolec. Yeah.
O, bo kiedyś sterowałem strzałkami, ale wolę wsadem teraz sterować, więc będzie mi trudno.
Może byś, może byś sobie, może byś sobie się zaczął klawisz.
Może jeszcze dzisiaj wlecą dwa filmy. Jeszcze dzisiaj wlecą dwa filmy. Może raczej. Może jeszcze dzisiaj wlecą dwa filmy.
I może będzie film z takiej gry Top Model.
No właśnie, ale wątpię, bo ja tej gry za bardzo nie lubię.
I Rockema na pewno będzie, prawda?
Brookhaven to chyba bo nie będę robić, bo tam tylko mam... Albo sobie zrobię. Mogę, mogę trollować ludzi, że jestem dziećmi.
Ale z Pasją Fiber zrobi. Zrobi jutro albo dzisiaj, prawda? Prawda?
Wolę zrobić jutro. Okej, nie wiem, czy słyszycie moją siostrę, ale chyba tak.
Bo ja tylko gadam, bo ym, chłop, Bo dopiero co przed chwilą chodzi, bo ja, ja już, ja niedawno szłam do, ja, ja chodziłam do podstawówki, teraz chodzę, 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 a, a Cyprian po prostu już chodzi też do podstawówki, i, ale ja chodzę do, ja jestem młodsza od Cypriana, ale chodzę i tak do podstawówki po prostu.
W ogóle się głos... Sorry widzowie, bo się, bo nie wiem, czy się głos nagrywa. Nie, ustawienia. Głos się nagrywa. Tak, głos się nagrywa. <sighs> Okej. Głos się nagrywa. Na szczęście. Już się wystraszyłem, że się głos nie nagrywa.
A, no właśnie, to mi się...
Nieraz mogę dostać crasha Robloxa, więc wybaczcie mi, kiedy dostanę crasha Robloxa, bo wtedy i tak wtedy zrobię cięcie yy, i przejdę sobie i przejdę zrobię do tego momentu, gdzie byliśmy.
Cięcie, czy mój, czy mój będzie musiał... A, a, ja, a ja chcę zrobić cięcie. Zrobimy taki odcinek, że jak, że jak czegoś będzie z parkura, to skrócę go o głowę.
Gościu mnie nie obchodzi, co gadasz. Okej. Ale lagi.
Widzowie, chcecie tak? Że go skrócę głowę?
Ratunku, mignęło mi, lagi się zrobiły.
Ja, że jak czegoś wpadnie, że czegoś musi przejść w parkura bez spadnięcia, bez spadnięcia.
Chyba że przez to, że nagrywam.
Jak, jak spadnie, to skrócę go o głowę.
Nie wiem, przez co są lagi, przez to, że włączyłem coś, czy przez to, że ten głos. Ale wątpię, że przez głos tego gościa.
O.
Możemy w ogóle wejść na tego grilla?
Nie pytajcie się, dlaczego pierdzę.
No, spacja, działaj. Nie pierdzisz.
Nie,
Moja siostra nieraz jest dziwna.
nie tylko to jest ja dziwne, bo biega kanapę.
Więc wybaczcie.
Chyba myślę, że to jakiś oddal widzowie Cypriana.
Okej. Okej, idziemy. No nie laguj mi tak. Chyba będę, mu- chyba będę musiał mieć lepszy lepszy komputer.
Roxy Cola? No właśnie, bo ty się tylko zepsuł klat. Dlaczego leciałam właśnie?
Nie, mi się klawisz nie psuje. Znaczy psują mi się dwa klawisze, ale to...
Ale jakby co nie umiem, jakby co to ja, ja dopiero co założyłam nowe...
Ale i tak można je wymienić.
Idź, idź stąd, grubasie. Skaczę ci po pizzy.
Okej.
Skaczę ci po głowie.
Przechodzę to. To ty dopiero weszłaś do tej gry?
Nie. Nie.
A gdzie? A, bo ty jesteś na tych lizakach. Ja już z widzami to przeszłem.
Tak, tylko jestem... Tak, tylko ja, ja dopiero co przechodzę.
Jak mnie na przy... Jak...
To jest mój jakiś dziesiąty parkour, który źle przechodzę, a więc, a więc jeszcze nie umiem ja przechodzić jakichś parkourów.
Zrobię cięcie, jak coś się, się stanie. Gdzieś.
Znaczy będzie zrobiłam więcej, ale nie umiem tak.
No w sumie po dziesięciu parkurach to się nie dziwię, że nie umiesz przechodzić parkurów.
No właśnie.
Ale to chyba pierwszy, który przechodzisz na swoim nowym koncie, bo na tamtym były problemy techniczne.
No. No właśnie, bo ym, bo telefon mi się, bo telefon miałam zepsuty, po prostu telefon mi się zepsuł i musiałam założyć nowe konto.
No ale... Albo raczej normalne problemy.
Nie możecie mnie zobaczyć, bo Cyprian jest na komputerze, a ja nie jestem.
Okej. No i tak nie, ja i tak nie wiem, jak zrobić.
Bo ko- znaczy mam komputer, ale nie wiem, jak do nim zainstalować Robloxa, bo coś mi nie działa. Wiecie? I do tego chodzi.
Nie masz komputera, co kłamiesz?
Wiem. Mam.
Co ty kłamiesz?
Znaczy mam jakby lekki komputer, ten, ale jakby nie mam komputera, jakby...
Niebezpieczna przestrzeń, super. Nie, niebezpieczne, niebezpieczeństwo, a niebezpieczeństwo, bo coś się przeniosło.
Bo cię zjem ty brzydce głupia!
To jest y, ostry sosik. No zginąłem, mówiłem, że mogę zginąć. O, w siedem minut.
Zloty ci o głowę!
No, bo nie robiliśmy żadnego challenge'u. O, jeśli chcecie, żebym na przykład przeszedł tą grę jeszcze raz tylko bez checkpointa, tylko bez checkpointa, to możecie dać, to wbijcie dziesięć łapek w górę.
A mnie... Zrobimy chyba dzisiaj filmik z Pasją Finance. Zrobimy dzisiaj chyba filmik z Pasją Finance.
dziesięć łapek w górę, bo za dużo widzów nie mam.
Co jest... Chyba zrobimy dzisiaj filmik z Pasją Finance z Cyprianem.
Więc dziesięć łapek w górę to dla pięciu czy tam czterech widzów będzie dobrze.
Z Cyprianem, ale nie wiem. Bardzo nie wiem.
Dla pięciu albo czterech widzów, no bo chyba jeden nie odsubskrybował, będzie dobrze.
I jakby co, możecie, możemy taki zrobić challenge, challenge jak C plus, za C plus się może dotykać jakiegoś koloru, ale tak? Zrobimy taki challenge?
Okej, food, okej, food. Będziemy teraz skakali po foodzie, czyli po, po napisu jedzenia.
No nie, idź od jakiejś noże.
Nie, no, pierwszy raz na tym spadłem, bo ja wcześniej na tym nie spadłem, kiedy w to grałem poprzednim razem.
Mój ufolek.
Chyba pobiję mój nowy rekord, ale to dopiero dwudziesty level.
Jakby co nasza siostra to ufolek.
Fajny ten obcy, którego mam. Ale ja bym chciał go zdjąć, bo on mnie trochę denerwuje.
A mnie nie denerwuje.
Chyba się nie da. Chyba się nie da zdjąć obcego. Albo sprawdzę.
Nie no, no,
A, myślałam, że tam był burger, tego nie zabrałem.
zabiłam się na, na chyba trzecim levelze. Żeby zgodzę się o głowę, jak spadniesz.
Po co?
Masz.
Um, Kajna chce mi uciąć głowę przez to, że spadnę, ale, ale,
Nie, żartuję przecież widzowie Cypriana, prawda?
ale przez to, ale i tak ona jest trochę taka nienormalna. Okej.
Jaka dziewczyna to przychodzi na cita! Jestem troszeczkę nienormalna, bo mam chorobę.
O, bo ona chyba to przesła i wzięła se magiczny dywan, bo y, ukończyłem to i wiem, że na końcu jest magiczny dywan. Mhm.
Jak? Ta dziewczyna to przysłoni ci tak. Ona nie wzięła latającego dywanu, ona go nie miała.
By burger. Skaczemy po burgerze, ale po takim napisu burger, nie po burgerze normalnym.
Burger Line.
Burger Brain się mówi.
O nie.
Z tego co pamiętam, chyba był ten dobry.
O nie. Słuchajcie.
Tak, ten drugi. Tak, pamiętam.
Jestem na jakichś dziwnych nogach. Boję się.
Nie, włączę sobie caps locka. Znaczy nie caps locka, shift locka. Caps lock to jest do pisania dużych liter bez przytrzymania shifta.
Chodź uchodźcu. Jej! Jej!
Okej, przeszliśmy to. To robiłem normalnie strzałkami, bo to jest trochę trudne, ale może teraz uda mi się
Jestem na jakimś dziwnym coś, na jakiś...
nie strzałkami, czyli...
Przepraszam, bo jestem chora.
No ja nie mogę.
Ja jestem chora i...
O!
Jestem chora i dlatego mam zmieniony głos.
Co się stało? I tak tam nie wrócę.
Cały czas mi się zmienia głos, ale po prostu jestem chora.
Nie wiem. Nie wiem, po co mi ta strzałka.
Jakby co, jakby co, ym, ja się nazywam Kalina, bo to
Dlaczego mówisz nam niepotrzebne? Dlaczego mówisz nam niepotrzebne do życia rzeczy?
potrzebne co? Przepraszam, że to się strasowali. Ja zbiegam w kanapce.
Nie. Karina po prostu jest dziwna, bo ona chce się pośmiać trochę.
I tak,
Rozumiecie.
tak, zibetki, bi, a, i śpiewać wam za chwilę jakąś śmieszną piosenkę.
Kiedy powiedz jeszcze raz, kiedy zaśpiewasz tą śmieszną piosenkę, to ja filmu tego nie wrzucę, nie możesz.
A więc to tak coś dobrze.
Zakazuję ją śpiewać.
A mogę mówić o kiblu i go kupię?
Nie. Moja siostra jest trochę dziwna, tak po prostu. Mówiłem chyba, mówiłem wam, że chcę się pośmiać. W sumie to ona cały czas się śmieje.
Kierunek burgerek. Nie, nie. Zmazy, usmażyłam się jako malutka.
Tak, usmażyłaś się jako parówka. Super. O, ile kosztuje Book Mode? Mam cztery Robuxy, to może będzie kosztować trzy.
Bukmu.
Nie, dwieście czterdzieści pięć. Wątpię, żeby coś y, takiego było drogie. Znaczy tanie.
Przepraszam, bo mam chrypkę.
Okej, spada.
Przepraszam, bo mam chrypkę.
O, jest!
Jakby to widzowie, przepraszam, bo mam chrypkę.
Jest nasz. Jest spadek.
I mam jeszcze katar na dodatek.
Jest nasz spadek. Myślałem, że spadnę. Możesz coś Karin, może coś Karina potrzebnego gadać?
Dobrze, ale widzowie, musicie zostawić sto łapek w górę i sto, i jeszcze subskrypcję na pewno. To jest ważne, prawda?
Nie, sto subskrypcji ja nie potrzebuję, ale sto łapek w górę to na pewno nie wbijecie, bo jest, mam tylko czterech albo tam pięciu subskrybentów.
No, ale, ale za to musicie nas oglądać, bo jest, bo nie, bo,
Ja chciałam dziesięć łapek w górę, ty mnie nie słuchałaś?
bo, bo hej, bo hej, teraz skrócimy o głowę.
No przestań mówić.
Hej, teraz skrócimy o głowę.
Hmm.
Prawda?
Nie wiem, o co ci chodzi.
Hej, teraz skrócimy o głowę, ja go na skrócę nożem.
Karina jakieś dziwne rzeczy na Netflixie ogląda, to dlatego tego taka, takie rzeczy gada.
Nie tylko oglądam na nie Twitchie.
Nawet nie wie, co gada.
Nie wiem, co gadam.
O, no i za tym, widzowie, za tym jest, za tym jest koniec, koniec całego omby, ale tutaj jeszcze nie kończymy omby, bo jak widać na górze, że to nie jest koniec.
Holka, nie wylewaj się. Patrz, na tym jestem. Widzowie, nie zobaczycie, jak ja przychodzę, ale za to to jestem na fajnym lewelze.
Ej, myślałem, że nie polecę. Co on nas je? Widzowie już, widzowie już widzieli u mnie ten level.
Widzowie w ogóle tu.
Możesz gadać coś potrzebnego?
Dobrze.
Ja nie chcę spadać! O. Jackson. Michael Jackson. Może to syn Michaela Jacksona nawet? A, to znam to w sumie.
Widzowie, jakby co, co to my, to ja też na niedługo założę kanał, założę kanał i ale,
O, mam trzy pominięcia etapów. Kogo to obchodzi?
i ale w ogóle jeszcze możecie mnie oglądać, jak chcecie, ale jeszcze nie, nie zrobiłam kanału.
Do kogo to... Nikogo to nie obchodzi. Nikogo to nie obchodzi, jak coś.
A wiecie, że zrobiłem teraz wziąć tak pojęcia? A nie tylko
Karina, Kar, Karina musi coś... Jak coś Karina to moja młodsza siostra. Znaczy star.
no, tylko chodzimy razem do podstawówki, prawda?
Tak, młodsza. Dla.
Znaczy ja chodzę prawie już do podstawówki, ale, ale tylko się chodzi.
Nie, chodzi. Mhm.
Znaczy to wiecie, nie chodzę do podstawówki, tylko jakby do szkoły.
Ale szkoła to podstawówka, jest kilka szkół.
Jestem podstawówka, jestem.
Ja przep- przepraszam, że Karina tyle gada. Ja próbuję jej zagłuszyć.
Jak mnie zagłuszysz, to ci skoczę z
Co ja, to ja się wracałem?
Cypruś jest nienormalny.
Ym.
Zakochana panna, a ja jestem Janusz. Bo Cypruś ma dziewczynę.
Ech, niestety, niestety, ale musi... Niestety, ale Karina musi coś gadać na filmach. No, ja za dużo nie mówię.
Tak, i weszło w teraz coś dziwnego. Idź stąd, ty grubaszku.
A myślałem, że go nie wziąłem. Mam nadzieję, że nie będzie jej słychać na moich filmach, bo i tak jej nawet nie widać.
I pokażemy swoją twarz na sto łapek w górę, prawda?
Nie potrzeba... Nie potrzeba...
Pokażemy swoją twarz.
Nie. Ja wolę na jakieś, jakieś subskrypcje. Ja wolę na jakieś subskrypcje twarz pokazać.
Na sto subskrypcji. Chcę pokazać swoją, swoją twarz.
Sto to... Na sto nie potrzeba. Co się tu stało?
Na pięćset.
O. Więcej to...
I widzowie, jak macie jakąś grupę na Robloxie, to Robloxie, krzy, krzy to, to dajecie, to napiszcie nam i napiszcie komentarz, komentarz ufolec, ufolec sobie przypniemy serduszko.
Okej. Okej, przechodzimy to. Nie po co? Ja... Nie, bo ja nie potrzebuję komentarza ufolec, tylko na przykład przebijam serduszko, kiedy napisacie się, żeby ten film był popularniejszy, żeby kiedy napisz...
No i napiszcie jeszcze, że co wasza głowa.
A, nie! Ja nie, jeszcze nie skończyłem mówić, a ty dalej mówić.
To, to, no dobrze.
Żeby ten film był popularniejszy, to po prostu powie, napiszcie hashtag fat guy, albo na przykład hashtag grupy gość.
Albo hashtag tak grupy waszej, waszej, bo na pewno wpadniemy do waszej grupy. Ja już jestem w tych grupach.
Jakiej grupy. Ale hashtag to jest takie coś, że na przykład piszesz hashtag Pokemony i kiedy klikniesz w ten hashtag, bo to taki link, to wyskoczą ci filmy o Pokemonach.
Na pewno do was.
A kiedy napiszą hashtag i nazwę swojej grupy, to wyskoczą filmy o jakiejś grupie na Roblox albo na Discordzie, jeśli w ogóle na Discordzie są grupy czy tam serwery. A tak w ogóle będę chyba, chyba mieć grupę na Discord. Może jeszcze wleci, będzie inna muzyka. Będzie inna, może będzie jeszcze inna muzyka, bo nie wiem, czy ta ma prawa autorskie.
I może jakby to będzie
Więc ja wolę dać inną muzykę, która nie ma praw autorskich, tylko najpierw muszę zobaczyć. Ej, ja wcześniej mogłem potem chodzić. Nie, tam na górze mogłem potem chodzić. O, jeszcze w ogóle mamy trzy etapy. Aha. Na początku w ogóle nie ginąłem, a teraz ginę.
Ok. Mamy to. To chyba kakao jest. Czyli przemieniona tekstura lawy.
Kakao nie, to dla mnie wygląda jak ketchup.
Brązowy ketchup?
Zatem znaczy ten. A, a może to jest Nutella?
Po co on miał pić ze słoika Nutellę?
No.
I to jeszcze jakąś płynną. Nutella to taka klejąca jest. No taka trochę klejąca. No ja nie mogę. Za późno skręciłem. Mówiłem wam, mam nadzieję, że usłyszeliście to, że ja, ja za bardzo nie umiem.
Jakby to nie jestem na drugim levelu. Jakby to chyba nie gadał.
Ja nie jestem, ja też nie jestem na drugim levelze. Ja dawno przeszłem drugi level.
Ja też dawno.
Żeby widzowie nie słyszeli twoich ich niepotrzebnych rzeczy, to ja, to ja próbuję zagłuszać. Mogę na to wejść? Tak, mogę na to. Chyba że dalej już nie będę mógł na to. Tak, to niestety zapomniałem, czy będę mógł to wejść, ale ja tak będę se w rogu szedł i teraz nic mnie nie złapie.
Jestem na ósmym.
Nic nie złapie, kiedy tak będę w rogu szedł, widzowie. Na szczęście. I jeśli chcecie, żebym nagrał Felipeja, czy jak on tam się nazywał, nie chodzi mi o Felipezę, bo jest taki youtuber, to
Jakby to będziemy nagrywać filmiki, na przykład to
no Felipeja na Roblox, ja na nie mówię Felipeję. Okej. Jeśli chcecie, żebym nagrał Felipeję na Roblox, to yy, na pewno dzisiaj się pojawią.
jestem na jakichś totemczkach.
Zamiast top model. Niestety, jak coś ja top, jak mówię top model, to chodzi mi o Fashion Famous, jeśli znacie takie. O, z pięć minut dostaję sobie pominięcie etapu.
Jakby to jutro zagramy w top model, prawda?
Mogliśmy my ten etap pominąć, ale chcę...
Prawda? Jutro zagramy.
Wielkie top model Fashion Famous to się nazywa. Nie chcę co każdy odcinek mówić widzom, że to się, że kiedy mówię top model, to chodzi mi o Fashion Famous. O, to już mogę chodzić po chodniku. No pozapinałem, pozapi, pozapinałem, pozapominałem trochę. Więc co jest w tym obby? O to mi chodzi, że trochę pozapominałem, że co jest w tym obby. E, uciekajcie z samolotu. Raczej co tłumacz głupi Robloxowy, więc tu nie mamy uciekać z samolotu, tylko iść, um, do, wchodzić do samolotu i uciec. To jest chyba ten Fat Junior, a tu ta Fat babcia. No i teraz wam pokażę, że tu jest ten kibel, do którego, w którym był ten policjant, czy jak to, czy jak on tam wyglądał.
Czy ty już skończył? Skończyłeś.
Nie, ja jeszcze nie skończyłem i mów na mnie Cypr, nie mów na mnie Cyprus, tylko Cyprian. Nie! Spadłem. Czy się tak gubię?
Dlaczego skaczę po jakimś kiblu?
Nie chcę
Patrzcie, tu jest ten gościu i ja mogę się wrócić. Albo wejść do niego i znowu tam będę w jego buzi. Albo zobaczyć, co jest naprawdę w jego buzi. W jego buzi naprawdę nie ma nic. On mózgu nie ma. Gościu, ty mózgu nie masz. I możemy jeszcze raz sobie z tego zjechać i będziemy od nowa robili. O, właśnie weszłem do niego. Ratunku! A, zablok... Mhm. Okej, może z Jacksonem zakończymy ten film.
No właśnie, za chwilę będzie drugi. Potwierdzenie.
Nie, nie będzie za chwilę drugi, tylko będę musiał ten zrobić, zmontować i już będzie wtedy drugi. Okej, więc ja sobie dam jakąś fajną emotkę. Nie, tu nie ma emotek. Czy można w ogóle tu dawać emotki?
Um,
Nie, nie można, to nie będziemy mogli.
zagramy chyba za chwilę w First Filmer, tak?
No, znowu włączyło mi się to.
Tak, to się zdenerwował. No,
Okej. Znowu mi się ustawienia włączyły.
co by się skończyło filmu?
Okej, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa mi, dwie minuty, nie dwadzieścia dwa minuty, dwadzieścia dwie minuty ten film trwał, więc ja chyba teraz zakończę. No, no i pa.
No i papa.